Idzie, idzie! Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku, wreszcie vlog taki żniwny. Mieliśmy długi postój, tutaj małopolskie te rejony strasznie padało. Cały tydzień nie mogliśmy wyjechać już. No sytuacja źle wygląda, zboża w dużej części leżą. Niektóre już powoli zaczynają kiełkować, te co leżą. No dzisiaj taki pierwszy dzień, kiedy można wyjechać, ale zobaczcie, tutaj widać kałuże stoją. Jak nie będzie jakiejś wtopy, to, to będzie dobrze. No ale trzeba walczyć. Przed tymi deszczami, co nam się udało skosić, ledwo, ledwo jakieś dwa hektary. No i deszcz nas wygonił na bardzo długo z pola. Dzisiaj mamy już e, wtorek, e, dziesiątego sierpień, sierpnia, także już powinniśmy być na finiszu. Tata tam za mną jedzie megą, będziemy się spinać. Jest godzina jedenasta, zobaczymy jaka wilgotność, czy będziemy czekać, czy da się już jechać. No tak to widzicie wygląda, no. Tam jest łąka, rozłożymy się. Pytacie, dlaczego nie ciągnie hedera za sobą? No dlatego, że tutaj jest ciasno, wygodniej nam ciągnikiem. Jak ma kto jeździć, jest brat, wozi przyczepę, e, ja ciągam heder, tata kosi, czy tam się zmieniamy, różnie to bywa, żeby się nie zanudzić. <laughs> Tak nam po prostu wygodniej, no. Zobaczymy, jaką to będzie mieć wilgotność. Tydzień opadów. W niedzielę coś tam niektórzy kosili, ale z naszych pomiarów wychodziło, że jest wilgotne, dlatego się nie zdecydowaliśmy. Później z nocy na poniedziałek była burza, ulewa. No a dziś mamy wtorek, wczoraj cały dzień grzało. Mam nadzieję, że, że pójdzie.
Dobra, ja dojeżdżam tutaj. Tata dojedzie, o jedzie, tam widać go. I będziemy się spinać. Zaraz się widzimy. Dobra, spinamy się. Zakładam rozdzielacze. Tata podjeżdża. To taki pierwszy vlog, ale myślę, że nie ostatni ze żniw. Na pewno jeszcze coś wleci. Także tutaj o, tata podjeżdża. Tu mamy takie pasy, zabezpieczenie na szybkiego. Spoko. O. Czas, pras, dla bezpieczeństwa, wiecie jak to jest. Ale mokro, łąka, kurczę. Aż z kół się leje woda. Dolało. Strasznie dolało. Dobra. Jeszcze tak obcza, wiecie, dochodzimy do wprawy z podjazdami do tego headera. Wcześniej nie było, nie było tego problemu, że tak powiem. No to w sumie żaden problem, bo jak się podjedzie dobrze, to chwila roboty. Ale człowiek nieprzyzwyczajony. Powolutku wszystko. Podjechał. Kurwa, błoto, normalnie błoto. Dobra. Eee, co jest? Jedno gniazdo jest. Musimy sobie to kupić szybko złącza chyba. Na następny sezon. Bo to szybciej zakręca.
Jarek, to było bo kurwa się pierdol.
Co?
Się pierdol.
Tu i tak się już nie będziemy rozpinać. Przejedziesz tam przecież. Zmień se wiatry. Wiatry.
Ja, to czynna.
Aha.
Dobrze, bo to Tyczka dałem?
Mokro jak skurwysyn. Bolca włożyłeś na dole tu?
Tak.
Tu sypie dobrze, nie?
Lepiej jak tam.
O ile? Ze sześć, ze sześć ton, nie?
Na pewno tutaj nie.
Kosimy pszenicę, jak widać. Nasza pszenica odmiana Euforia. Niska stoi, aczkolwiek nie wiem, jak będzie z wilgotnością, bo dużo leje. Znowu przedwczoraj lało w nocy, wczoraj nie dało się kosić.
Zaraz będziemy mierzyć, tam niby już żeśmy mierzyli, niby wychodziło czternaście z hakiem. Nie ma na co czekać, bo może być gorzej, a na wieczór znowu opady zapowiadają. Leci tam ładnie. Ogólnie nawet dość, dość czysta. No gdzieś jakieś coś pojedyncze ziele wychodzi, ale
Czysta jest ogólnie, no to czego?
na tyle deszcza to jak sypie, trudno jeszcze określić, ale w granicach szóstki gdzieś, w okolicach szóstki to na pewno. Mogłoby być lepiej, ale zawsze może i być gorzej, także nie ma co narzekać. W tamtym roku chyba było gorzej.
Tu jest pszenżyto.
Tam mamy jeszcze pszenżyto, no nie będzie stąd widać pewnie, chociaż coś widać. Ale to musimy tu przyjechać może później, albo coś muszę jechać, przyczepę zrzucić do domu. O kombajnie coś jak się robi, co tu dużo gadać, no. Całkiem inna robota niż tamtym. Wygodniej na pewno, klimatyzacja dużo daje. Chłodne powietrze leci, nie jest człowiek taki umordowany.
No troszkę wygodniejszy jest, no nie ma cudu. Od tamtego
No i też, też, też jego przerób jest większy. Potrafi więcej, mimo że ma większy heder cztery i pół metra kosa. No ale to co tu gadać, ci którzy wiedzą, no to wiedzą, że Mega ma dwa bębny, A P S dużo pomaga.
hydrostat, no to nie to co tamto.
Pszenicy tutaj, tak jak mówię, gdzieś na sześć ton, no może trochę, trochę więcej, ponad szóstkę. Słupki stat tutaj nawet ani się nie, nie wychylają. Jadąc tam yy, cztery czy ileś na godzinę, około cztery na godzinę jedziemy. No tu pokazuje chyba, ale tutaj więcej nawet.
cztery i pół.
Nie wiem, czy widać to, nie widać. cztery czterdzieści. Może trochę szybko? No nie wiem, ale patrzyłem z tyłu, to nie widać, żeby coś gdzieś zostawało. Wiadomo, pojedyncze ziarko się tam jakieś zdarzy, że, że się gdzieś tam wyrzuci, ale to, to tak, to nie ma co na to patrzeć, no. Dywanu nie ma.
Tu akurat jest takie pole osiemdziesiąt pięć arów chyba. No coś koło tego, osiemdziesiąt pięć arów. Potem jeszcze pojedziemy dokosić na, na hektarową działkę jeszcze, jeszcze dwadzieścia arów tu mamy w okolicy, to prawie z dwóch hektarów powinna być pełna przyczepa. Zobaczymy.
Żebym tam przejechał.
A, lepiej nie. Tu jest takie pole ogólnie podmokłe na końcu tutaj.
cztery osiemdziesiąt, to za szybko.
Co?
Za szybko, nie?
No, szybko. No, ogólnie jest... Nie wiem, nie wiem, czy to widać.
Rzadko to.
Jest ładne, ale jest rzadkawe. No, późny, późny siew niestety, bo tu był późny siew robiony pod koniec października chyba nawet. Czy nie wiem, czy już listopada nie było.
Ze względu na ciągnik, który
Ze względu na, na tamten traktor Maseja, bo mieliśmy z nim problemy. No i nie rozkrzewiło się to, to tak jak powinno, jak widać. Dostało swoje, dostało saletry na start dwieście kilo, dostało R S M-u potem dwieście litrów. Większej dawki nie stosowaliśmy. No ale niestety, no, większość krzewienia i im, im wcześniej zasiane jesienią, tym, tym lepiej to wygląda potem na, na zimę i, i owocuje lepszym plonem. No ale cóż, stało się jak się stało. Tu widać właśnie, jakie to pole jest mokre tu na dole, bo tu są łąki, takie rzeka płynie przez, przez środek. No to tam widzę, woda już stoi w kolejnie. A tutaj nawet było trochę mielone. Ale szeroka guma też robi jakąś tam robotę.
do drugiej.
Mamy posiane trochę pszenżyta, chcieliśmy coś zmienić na polach, chociaż pszenżyto a pszenica to w sumie nie, żadna zmiana albo niewielka zmiana. pięć hektarów jest tego pszenżyta, zobaczymy jak będzie sypało. Tak samo no, wygląda, wygląda całkiem dobrze. Aczkolwiek po tych deszczach ostatnich, no to miejscami już leży. Nie jest przybite całkowicie do ziemi, ale, ale leży. Na pewno coś nagramy też z pszenżyta. Nie wiem, czy dziś wjedziemy w pszenżyto. Zależy, ile ta pszenica będzie miała, co ją tu, tu kosimy. Jakby była gdzieś na pograniczu, to, to pewnie w pszenżyto dziś nie wjedziemy, bo, bo będzie wilgotniejsze na pewno.
No zobaczymy, chociaż przez to, że co drugi dzień leje, no to sytuacja jest napięta.
Rozszerzyli my te trochę z tyłu pióra.
Co?
Te pióra my trochę rozszerzyli.
No i lepiej chyba jest. No tutaj mowa o tym, że rozszerzyliśmy trochę pióra na sieczkarni z tyłu, bo, bo jak roz, no, rozścielało słomę tak, że były pasy na polu, nie rozścielało na całą szerokość kombajnu. Ale na, na, na pokos tutaj, którym jedziemy, pszenicy nie leci. Także sieczki nie wciąga, także jest ok. A wygląda to teraz lepiej, nie ma takich pasów. Obrotami na mocarni do pszenicy mamy tu około dziewięćset obrotów ustawione, dziewięćset pięćdziesiąt, bo tam według książki niby tysiąc jest i więcej. Ale na większych obrotach przetrącało strasznie ziarno, także ujęliśmy, a, a nie do młotów nie ma, także wymłaca wszystko ładnie, także we... trzeba było zejść z tych obrotów.
A jakie obciążenie jest?
Silnika? A w tym momencie nie wiem, czy widać, czyli dwadzieścia dziewięć procent, trzydzieści procent. Jadąc te cztery, no cztery czterdzieści w tym momencie na godzinę.
No, także my kosimy dalej. Tutaj fędzior z przyczepą, patrzcie jak mokro. Szedłem ostro. Ale na razie jeszcze nie było zaskoczenia. Na razie, <laughs> odpukać byle nie było. Zobaczymy. Pół jest zasypane, e, tutaj do kasza, do pełna. E, tu już jedno z ostatnich tych stanowisk z Euforią. Tak się prezentuje. Ładna pszeniczka, no. Kosimy dalej. E, w tym vlogu to myślę, że już tyle.
Postaram się zrobić jeszcze jeden, dwa, może kilka. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Także do następnego vloga. Siemaneczko, na razie. No, u was już uprawa pożniwna orki, a u nas będzie jeszcze oglądanie żniw.